Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, 24 kwietnia w czwartek. I usłyszymy dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 24, a wersety od 35 do 48. Prośmy chociaż krótko przez chwilę Ducha Świętego. Zapraszamy Cię do naszych serc, do naszych umysłów, Duchu Święty. Zapraszamy Cię i niech Twoje dary, niech Twoja miłość, Twoje światło wyleje się na nasze serca, na nasze umysły, bo wiemy, że bez Ciebie nic nie jesteśmy w stanie ani pojąć, ani przyjąć. Dlatego przyjdź, Duchu Święty. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wtedy ci dwaj Talmidim opowiedzieli, co się zdarzyło po drodze i jak dał im się poznać podczas łamania macy. Ciągle jeszcze o tym rozmawiali, gdy oto nagle pojawił się on, stając pomiędzy nimi. Osłupiali i przerażeni sądzili, że widzą ducha, ale on rzekł im: czemu się tak denerwujecie? Czemu nurtują was te wątpliwości? Spójrzcie na moje ręce i na moje stopy. To ja, ja sam. Dotknijcie mnie i zobaczcie. Duch nie ma ciała i kości, tak jak widzicie, że ja mam. Kiedy to mówił, pokazywał im dłonie i stopy. A gdy wciąż z radości nie potrafili w to uwierzyć i stali tam oniemiali, powiedział do nich: macie tu coś do jedzenia? Podali mu kawałek pieczonej ryby, który wziął i zjadł w ich obecności. Jeszua powiedział im: to właśnie miałem na myśli, gdy jeszcze byłem z wami i mówiłem wam, że musi się wypełnić wszystko, co napisano o mnie w Torze Moszego, u proroków i w psalmach. Wtedy otworzył ich umysły, tak że mogli pojąć Tanach, mówiąc im: oto co mówi, Mesjasz ma cierpieć i powstać z martwych trzeciego dnia, a w jego imię nawrócenie prowadzące do przebaczenia grzechów ma być głoszone ludziom ze wszystkich narodów, poczynając od Jeruszalaim. Jesteście świadkami tych rzeczy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, kolejna nasza tutaj jest odsłona tego, jak Pan Jezus przychodzi. I jest takie coś bardzo tutaj ważnego, istotnego, że Pan Jezus mówi, jakby najpierw oni nie wierzą, są zdumieni, w taki prosty sposób jakby chce im udowodnić, że nie jest jakąś zjawą, nie jest jakimś duchem, jakimś szokiem, ale jest prawdziwym człowiekiem. Więc prosi ich, dajcie mi coś do zjedzenia. Duch nie ma kości, mówi. Duch nie ma ciała. Widzicie, ja mam. I pokazuje im ciało, ciało zmartwychwstałe. Ono było martwe, ono było zimne, ono było zmasakrowane. A teraz zostały tylko chwalebne rany. O tym też będzie jeszcze tam za jakiś czas, kiedy Pan Jezus pokazywał im swoje rany. Ale to jest jedno, uwierzcie. To znaczy już nawet im mówi, dotknijcie. Ale ja o czymś innym chcę powiedzieć, bo to było tylko takie wprowadzenie do tego, co dla nas jest bardzo ważne. Pan Jezus mówi, to właśnie miałem na myśli, gdy jeszcze byłem z wami i mówiłem wam, że musi się wszystko wypełnić, co napisano o mnie w Torze Mojżesza, u proroków i w psalmach. I kolejny werset. Wtedy otworzył ich umysły tak, że mogli pojąć Tanach, Pisma. I tam jest zacytowany pewien fragment. Oto co mówi, Mesjasz ma cierpieć, powstać z martwych, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie, powstanie z martwych, w jego imię będzie nawrócenie głoszone, prowadzące do przebaczenia grzechów, ma to być głoszone wszystkim ludziom, począwszy od Jerozolimy, jesteście świadkami tego. Moi drodzy, Pan Jezus mówił do nich w pismach, pokazywał im proroctwa, ale ich umysły były wtedy, do tego punktu, do tego 45 wersetu, były zamknięte. Można coś zamknąć i otworzyć. Nam się czasami wydaje, że my mamy otwarte, ale tak naprawdę otworzyć może tylko Bóg, Duch Święty. Stąd też ta moja taka tutaj krótka modlitwa, żebyśmy mieli taką świadomość, że to nie my rozumiemy Pismo, ale że to Pismo tak naprawdę jest rozumiane w nas przez Ducha Świętego. Że to Duch Święty, kiedy Go prosimy, bo mamy ku temu jakąś wielką taką potrzebę, o, to jest to dobre słowo, potrzebę, nie tylko znajomość, że my znamy Pisma, wiemy, jak one się zaczynają, kończą. Ostatnio chyba kardynał Ryś mówił o takim przykładzie pewnego stypendysty, który wprowadził w zakłopotanie, w jakąś taką konsternację z uniwersytetu jakiegoś katolickiego, już teraz nie przypominam sobie z jakiego, i odbierając to stypendium, które otrzymał za wygranie jakichś konkursów biblijnych na szczeblu wojewódzkim, czy jeszcze dalej, czyli Pismo Święte miał w jednym paluszku. I kiedy odbierał to stypendium, to powiedział księdzu rektorowi: ale ja jestem niewierzący, ja jestem ateistą. I nagle nastała, jak mówił kardynał Ryś, taka konsternacja, że chłopak, który znał Pisma lepiej niż niejeden ksiądz, a kardynał Ryś powiedział: ja nie wiem, czy bym z nim chciał wystartować w jakimś konkursie, bo by mnie mógł powalić na łeb, na szyję. Był tak biegły w znajomości pism, ale jednocześnie te pisma nie otworzyły go na zmartwychwstanie Jezusa. Dlatego, moi drodzy, my tu mówimy, owszem, bo to jest Słowo Boże, wiara rodzi się ze słuchania, ale trzeba też dodać z przyjmowania tego słowa sercem, do którego dopuszczamy Ducha Świętego. To wtedy ma sens. Wtedy otworzył ich umysły tak, że mogli pojąć Tanach, pojąć Pisma. Otworzył ich umysły. Musimy też prosić o to Ducha Świętego tak sercem. Otwórz nasze umysły, żebyśmy rozumieli, co to znaczy zmartwychwstanie, co to znaczy ten fakt rzeczywiście, który się dzieje. Bo nieraz jesteśmy tacy trochę zaznajomieni, ale niekoniecznie przekonani, niekoniecznie chcący to ogłosić całemu ludowi. To jest to ostatnie słowo tutaj. Jesteście świadkami tych rzeczy. Potem w dziejach apostolskich oni tam często powtarzają: my jesteśmy świadkami tego. My jesteśmy świadkami tego. Pan Jezus im tutaj mówi: jesteście świadkami tych rzeczy. Otworzył ich umysły, a oni potem mówią: my jesteśmy świadkami tego. Naprawdę zostaliśmy dotknięci, otwarci na to słowo.
Bardzo nam dzisiaj potrzeba ludzi otwartych na słowo Jezusa, na to, że Jezus zmartwychwstał, że Jezus jest pośród nas, ale też w tym, co Jezus im przypomina, że Mesjasz ma cierpieć, ma powstać z martwych trzeciego dnia i ma być głoszone nawrócenie prowadzące do przebaczenia grzechów. Czyli nie tylko jak my sobie wymyślimy nieraz, że jeśli przyjmiemy Pana Jezusa, to jest to taka droga już takiego sukcesu trochę, bo no skoro Jezus pokonał wszelkie zło, Jezus pokonał śmierć, no to właściwie jak przyjmiemy to słowo i będziemy głosili chwała Panu, alleluja, klaskali, podnosili ręce, to czeka nas już tylko pasmo zwycięstw. Natomiast Jezus im przypomina, przypomnijcie sobie, że miałem cierpieć, o tym mówiło Słowo. Więc my również możemy sobie zrobić taki troszeczkę takie przypomnienie. Jezus mówi, jeśli ktoś chce iść za mną, niech bierze krzyż swój. I ten krzyż też trzeba nieść. Nawet jeśli jest oktawa Wielkanocy i cieszymy się z faktu zmartwychwstania, ale dzisiaj w wielu miejscach nie wiemy, co nas jeszcze czeka tego dnia, a w wielu miejscach ludzie dzisiaj leżą w szpitalach, umierają, dla kogoś to będzie ostatni dzień i tu się też wypełnia Pismo, Tanach, Słowo, że Mesjasz i twoje życie będzie związane z krzyżem, ale też powstaniesz z martwych, może trzeciego dnia, może piątego, może jeszcze dłużej, powstaniesz z martwych. I dlatego głoś to też, to nawracaj się, bo to prowadzi do przebaczenia grzechów. Myśl Ewangelią. I ostatnie, jesteście świadkami tych rzeczy. Jesteście świadkami tych rzeczy? To jest pytanie Jezusa skierowane do każdego z nas dzisiaj. Jesteście świadkami tych rzeczy? Jeśli mało, to prośmy, żeby otworzył nasze umysły. Żeby one nie były zamknięte. Że nas jakoś usypia tylko znajomość Pisma. Ale jednak nas otwiera Duch Święty i może ta krótka modlitwa na początku, oczywiście ona musi wypływać z naszych serc. To nie może być jakaś kolejna formułka, którą wypowiadamy, więc prośmy Ducha Świętego, by nas otwierał na to Słowo, a potem jesteśmy tego świadkami, bądźmy tego świadkami. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Kochani, bardzo Wam dziękuję za to spotkanie. Życzę Wam dobrego, błogosławionego dnia. My dalej trwamy na kapitule prowincjalnej. Dzisiaj też wybór na naszego najważniejszego, najwyższego przełożonego, księdza prowincjała, więc też Was proszę o krótką modlitwę w tej intencji, albo jeśli już po południu ktoś słucha tej Ewangelii, to po prostu o krótką modlitwę o Boże błogosławieństwo dla tych, którzy się ukonstytuują czy ukonstytuowali jako nowy zarząd prowincjalny Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny naszej polskiej prowincji. Jeszcze raz pozdrawiam, błogosławionego dnia i do jutra, jeśli Bóg da.